Dziś audycja, która będzie poświęcona refleksjom na temat nastrojów na rynku nieruchomości, a także odpowiedziom na niektóre wasze komentarze, bo te wasze komentarze, czy też pytania do nas przysyłane, pokazują, jakie są wasze opinie o przyszłości rynku nieruchomości, a tym samym pokazują też, jakie są nastroje na rynku nieruchomości, a nastroje to jest to, co definiuje przyszłość rynku nieruchomości. Jeżeli, zresztą każdego rynku, jeżeli jesteśmy nastawieni optymistycznie, no to inwestujemy, jeżeli zakładamy, że pesymistycznie, to nie inwestujemy. Motorem do tego odcinka były wyniki ankiety, a właściwie rozstrzał pokazujący rozmaite opinie. Pytanie jest proste. Rynek nieruchomości rozwija się cyklicznie, była górka dołek, górka dołek. Kiedy nastąpi teraz odbicie z dołka? dziewięć procent jest nastawiona wyjątkowo optymistycznie, czyli twierdzicie, że nie ma żadnej recesji i rynek nadal będzie rósł. Nie wiem, na jakiej podstawie to twierdzicie, bo źródła statystyczne już pokazują, że jest recesja. dwanaście procent odbicie w dwudziestym trzecim roku. dwadzieścia sześć procent zakłada odbicie w dwudziestym czwartym, ale trzydzieści siedem procent w dwudziestym piątym, a szesnaście procent, że to będzie dwadzieścia sześć lub później. Czyli tych ostatnich, te dwie ostatnie grupy mogę zaliczyć do grupy, powiedzmy, optymistów bardzo ostrożnych albo pesymistów, zależy jak to woli oceniać. Nie wiem oczywiście, kto z was ma rację i wy też nie możecie mówić, kto z, kto z tych ma rację, bo co do przewidywania przyszłości zawsze można się pomylić i zawsze mogą dojść jakieś kolejne niespodziewane czynniki. I ankieta jest też mało reprezentatywna, bo tylko dziewięćdziesiąt osiem głosów, ale zawsze pokazuje po prostu rozrzut waszych opinii. W ogóle, jeżeli chcecie wiedzieć więcej o rynku nieruchomości, no to zapraszam Was oczywiście do subskrybowania naszego kanału, przysyłania pytań, przysyłania komentarzy, ponieważ one mogą stanowić pożywkę dla kolejnych audycji, a staramy się, żeby te audycje były ciekawe. I od razu powiem, że do tego pytania rynek nieruchomości rozwija się cyklicznie, górka dołek, górka dołek, kiedy nastąpi odbicie z dołka, ktoś dał odpowiedź. Ze względu na demografię może się okazać, że nigdy. No cóż, to pesymizm. Od razu powiem, że tutaj są zamieszczone na tym ekranie niektóre wasze komentarze, czy też fragmenty komentarzy. Z góry przepraszam, że nie podałem, kto jest autorem tego komentarza, ale szczerze mówiąc nie wiem, czy na to pozwalają przepisy o ochronie danych osobowych. Wyście nie wyrażali takiej zgody, no więc cóż zrobić? Pozostaniemy po tej stronie, że jesteśmy ostrożni, chociaż jeżeli ktoś będzie chciał, to te odpowiedzi są publiczne i z pewnością znajdziecie je na naszym kanale na YouTube, który zapraszam też subskrybować, bo tu naprawdę są ciekawe rzeczy. Wracając do tych pytań, mam nadzieję, że jednak ta groźba się nie spełni i nasz kraj będzie się rozwijać, nasze społeczeństwo i ta demografia będzie rosnąć, nie tylko z powodu uchodźców na przykład z Ukrainy, ale w ogóle z powodu tego, że nasze społeczeństwo będzie się rozwijać. To jest moja nadzieja. Czy tak się stanie? Tego nie wiem, jak powiedziałem już, nikt z nas nie ma szklanej kuli i patentu na znajomość przeszłości. No ale tutaj mamy tak pesymistyczny komentarz, a kolejny komentarz. Deweloperzy w moim regionie kujawsko-pomorskie obstawiają, że kryzys potrwa półtora do dwóch lat. Ci, którzy mają środki, chcą budować na zapas, aby mieć ofertę nieruchomości, które będą mogli sprzedawać wtedy, kiedy zaczną spadać stopy procentowe i ruszy akcja kredytowa. Pierwsza połowa dwa tysiące dwudziestego czwartego. Reszta będzie walczyć o przetrwanie, zmieniając podaż, ścinając ceny i tak dalej. Uchodźcy z Ukrainy według mnie nie będą znacząco oddziaływać na rynek, a ten pik związany z ich napływem i zakwaterowaniem już minął. Hm. Jeżeli chodzi o ten pik związany z napływem i zakwaterowaniem uchodźców z Ukrainy, to jak na dzień dzisiejszy zgodzę się oczywiście, że masowość tego napływu się zmniejszyła. Nawet dziś widziałem takie wykresy, że różnica pomiędzy ilością tych, którzy przyjeżdżają, przyjechali, a tych, którzy wyjechali z Ukrainy, na Ukrainę z powrotem, utrzymuje się od pewnego okresu na stałym poziomie. Jednak to, że ten pik minął, to nie znaczy, że problem przestał istnieć. W dużych miastach po prostu mamy ogromny problem z mieszkaniami na wynajem. Nie znam wszystkich miast w Polsce, ale w Warszawie na przykład, no to podwyżki cen najmu czynszy są ogromne. Deweloperzy w moim regionie obstawiają, że kryzys potrwa dwa i pół dwa lata. A skąd oni wiedzą, że tyle? Ja nie wiem. Może potrwa tak, może nie. W każdym razie jest to, zakładam, nastrój taki bliższych tych optymistów. Jak będzie naprawdę, tego nie wiemy. Zobaczymy. Tym bardziej, że zobaczcie inne komentarze ludzi o zupełnie innych nastrojach, poglądach. Ale jak kredyty staną, to gospodarka fiknie w ciągu dwunastu miesięcy i tak będzie. Wystarczy tylko poczekać, żeby trzydzieści pięć, trzydzieści procent ludzi straciło pracę, bo tym się skończy podwyższanie stopy powyżej pięciu Musi się gospodarka cofnąć o osiemnaście lat. Nie chciałbym, żeby ten scenariusz się spełnił, bo oczywiście nie mam wpływu, jaki on będzie. Od razu dodam też, że pisownię zostawiliśmy oryginalną, żadnych tutaj poprawek nie robimy z naszej strony. Lawinowo przyrosła ilość reklam deweloperów, coraz częściej z rabatami, bonusami, ostatnie mieszkania i tak dalej. Daje do myślenia fakt. W następnej kolejności pewnie już jesienią zobaczymy pierwsze bankructwa, bo nie będą mieli gotówki od klientów na wykup obligacji i wtedy zaczną się konkretne spadki materiałów oraz robocizny. Można powiedzieć, że rynek to nie prawa ekonomii, lecz przyrody. Im mocniej i dłużej świeci słońce, tym dotkliwsze będzie załamanie pogody, ale padać nie będzie wieczniej. Zgadzam się, rynek jest cykliczny, fortuna kołem się toczy, deweloperzy już raportują spadki, nawet nie trzeba czekać do jesieni, spadki sprzedaży. Deweloperzy już zareagowali na to, co się dzieje na rynku i także inni inwestorzy, nawet ci prywatni. Ilość rozpoczętych budów, nie mylić to z wydanymi pozwoleniami. W pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku spadła w zależności od tego, czy patrzymy na deweloperów, czy na inwestorów indywidualnych o siedemnaście osiemnaście z kawałkiem procenta w stosunku do analogicznego okresu w zeszłym roku. To ogromny spadek. A wracając do tych kredytów, które mają fiknąć, no to one też fiknęły, bo w ostatnich miesiącach, nawet czerwcu, lipcu, no to ilość kredytów udzielonych na zakup nieruchomości mieszkalnych spadła do trzydziestu, mniej więcej czterdziestu procent wartości tego, co było rok temu. To spadek naprawdę ogromny. Kolejny pesymistyczny komentarz. Prawda jest taka, panie, że w takiej sytuacji w Polsce jeszcze nie było, bo jest dużo gorzej niż kiedyś. Wszyscy zapominają o rynku wtórnym, który będzie miał wpływ na ceny, co ludzie będą robili dociśnięci do ściany. Czy to jest sugestia, że będą oni nagle wyprzedawać nieruchomości? Zobaczymy. Wszystko przejdzie na sprzedaż. Poczekamy do wiosny, jak ludzie na własne oczy zobaczą, jak wzrosły koszty życia. Zamarznięty tyłek wielu ludziom otworzy oczy. Czy wiecie, że mieszkanie w spółdzielni pięćdziesiąt metrów kwadratowych do tej pory utrzymanie to było około pięćset złotych? A nie wiem, przepraszam, w jakim mieście, bo szczerze mówiąc w Warszawie to chyba raczej ceny wyższe. Teraz co miesiąc podwyżki po pięćdziesiąt procent, bo ogrzewanie jest ryczałtem za cały rok. Zgadzam się, koszty utrzymania lawinowo rosną, a też nie wiem do końca, czy te programy rządowe, pomocowe, które mają dać i które są zapowiadane, jedne już są uchwalone, inne są zapowiadane, że mają być jakieś dopłaty, trzy tysiące do węgla, a innym dopłacą do ogrzewania takiego, innym do innego. Czy to się sprawdzi, bo z drugiej strony Taka pomoc i bierze się skądś. I jeżeli to ma być dodruk pustych pieniędzy, no to efektem tej pomocy będzie po prostu nakręcanie inflacji, czyli tego, co nas w tej chwili dość mocno gnębi. Za chwilę połowa najemców przestanie płacić czynsz, zadłuży mieszkanie się i ucieknie. Zniechęceni też pozbędą się tych kłopotów, a pieniądze zainwestują w co innego. Rozumiem, że zniechęceni wynajmujący. Tak się przynajmniej domyślam. Czy najemcy uciekną, zobaczymy. W każdym razie nie sądzę, aby było możliwe to, co usiłują zrobić niektórzy, a przynajmniej żeby to było możliwe w dużej skali, to znaczy jeżeli ktoś kupił mieszkanie na kredyt po to, żeby je wynajmować i teraz mu wzrosła rata ogromnie i jeszcze rosną koszty właśnie ogrzewania, oświetlenia i w ogóle koszty eksploatacji tego mieszkania, żeby to wszystko najemcy wytrzymali. Niektórym, jeżeli wynajmującym, którzy mają bogatszych najemców, być może te koszty uda się przerzucić na najemców, ale wszystkim pewnie nie. Już dochodzimy do jakiejś bariery możliwości płacenia czynszów. No oczywiście też czynsze podbija obecność ogromnej ilości Ukraińców w Polsce. Jak będzie z wojną, tego nie wiemy, zobaczymy. Nastrój w każdym razie tutaj jest mocno pesymistyczny. Inny komentarz za co przeczy temu wcześniejszemu, bo tutaj pojawia się twierdzenie, to nie jest otoczenie skłaniające do obniżania cen czegokolwiek. Oczywiście niektóre metale, surowce tanieją, ale złotych mocno osłabł i to nie daje takiego efektu obniżki. No tutaj jest trochę dyskusyjna ta teza. Faktem jest, że złoty mocno osłabł, ale te niektóre ceny, światowe ceny spadły mocniej niż to osłabienie złotego. Jak będzie ratował naszą gospodarkę i czy będzie to robił, trudno powiedzieć, co zrobi Rada Polityki Pieniężnej i Narodowy Bank Polski. Faktem jest też to, co napisała osoba komentująca, że pensje minimalne idą mocno w górę, a transfery socjalne tylko rosną, a nie maleją i rynek pracy jest bardzo mocny. Na razie dodam, ten rynek pracy jest bardzo mocny. Faktycznie trzeba się zgodzić, że pensje minimalne rosną nie tylko z powodu działań rządzących i nie tylko te transfery socjalne zapowiadają obecnie rządzący, bo posłowie opozycji też sam słyszałem hasła podwyżki o dwadzieścia jeden procent dla strefy budżetowej. To pięknie brzmi, ja rozumiem, że każdy chce mieć większą pensję, ale czy to akurat jest ratunek przed inflacją, to raczej wątpię. Raczej wręcz odwrotnie. Na żaden krach i megatragedię w gospodarce się nie zanosi. Jeżeli ktoś liczy na powtórkę z kryzysu takiego jak w dwa tysiące ósmym roku, to mocno się zawiedzie, zwłaszcza z oczekiwaniami na spadek cen mieszkań. Tą końcówkę, zwłaszcza z oczekiwaniami na spadek cen mieszkań, pragnę skomentować tym, że już w tej chwili widać spadek nominalnych cen mieszkań, cen sprzedaży. Już to widać w aktach notarialnych. A jeżeli na ten spadek nominalnych cen nałożymy jeszcze dużą inflację, to to oznacza, że patrząc się na to, tak naprawdę mamy już w tej chwili do czynienia ze spadkiem cen mieszkań i jest sytuacja faktycznie taka przedziwna na rynku, że ceny mieszkań w dół, a czynsze w górę. Jest to w takim razie czas, żeby ktoś na ten rynek wszedł, bo się opłaca w takiej sytuacji teoretycznie kupować. A jak nie ma pieniędzy wśród ludności, to tym, kto wejdzie, mogą być fundusze. O tym już robiliśmy audycję o funduszach, mówiliśmy o ich plusach i minusach, a być może też zrobimy oddzielną audycję poświęconą temu tematowi. No, komentarz kluczowy, pytanie, kiedy ten dołek będzie? Na razie wszędzie ceny są zaporowe i spadną o, i gdy spadną o dwadzieścia do trzydziestu procent, jak w poprzednim cyklu, to możemy uznać, że mamy dołek. Nie chcę wyznaczać miejsca, do którego ceny będą spadać. Na razie spadają, a faktycznie pytaniem dla wielu jest, kiedy ten dołek będzie. I o, na ten temat była właśnie ankieta, a jak widać odpowiedzi są różne. I wracając do tej ankiety, można śmiało założyć, że ponad pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt trzy procent uważa, że odbicie z dołka nastąpi w dwa tysiące dwudziestym piątym roku lub później. Ponad połowa tak uważa, czyli ponad połowa zakłada, że zjazd cenowy będzie trwał około trzech, może czterech lat. Od razu z tym problemem poszukiwania momentu, w którym nastąpi odbicie z dołka, wiąże się też pytanie, czy Pana zdaniem jest obecnie sens zaczynać karierę pośrednika w obrocie nieruchomościami? Ja bym dodał też do tego pytania od razu, czy jest też sens zaczynać karierę flipera teraz właśnie. Bo odpowiedź będzie dość podobna, chociaż nie taka sama. Oczywiście od razu dodam, nie ma jednej uniwersalnej odpowiedzi na to pytanie. To wszystko zależy na przykład, ile masz pieniędzy i czy wchodząc w karierę na przykład tego pośrednika w obrocie nieruchomościami masz poduszkę finansową, która pozwala ci bezpiecznie przeżyć kilka miesięcy, bo w ogóle wchodząc w pośrednictwo trzeba mieć taką poduszkę. Same koszty organizacji firmy, zaczęcia pośrednictwa, te koszty takie tam komórka, telefon, ogłoszenia nie są duże. Poważnym problemem jest to, że transakcje nie zawsze następują jutro. Czasami na pierwszą transakcję trzeba poczekać parę miesięcy.
Ale teraz jest rynek kryzysowy. Sprzedającym będzie na pewno trudniej znaleźć nabywcę niż to było dziesięć miesięcy temu. W związku z tym teraz sprzedający być może będą chętniej korzystali z usług pośrednictwa niż to było, znowu mówię, te dziesięć miesięcy temu czy rok temu, kiedy na rozgrzanym rynku, zwłaszcza przy prostych nieruchomościach, bez problemu mogli sprzedawać sami, nie widzieli potrzeby, dlaczego mają zgłaszać się do pośrednika. Ale sukces osiągniesz tylko wtedy, jeżeli będziesz dzisiaj przyjmować te nieruchomości, będąc pośrednikiem, w rozsądnych cenach. Jeżeli na ten temat też żeśmy nagrali oddzielny film, link na dole. Jeżeli ktoś, kto zacznie tą karierę, będzie albo jest pośrednikiem, będzie potrafił wyperswadować sprzedającym, słuchajcie, wasze ceny na dzień dzisiejszy są cenami nieaktualnymi, musicie się dostosować do rynku. Bo mamy takie zjawisko. Zawsze na początku, kiedy zmienia się kierunek rynku z rosnącego na opadający, to sprzedający nie akceptują na początku faktu, że obniżka na rynku następuje. Zawsze liczą, że ich mieszkanie sprzeda się po tej cenie historycznej. I w związku z tym ten początek spadku na rynku zawsze ma większe powstrzymanie ilości transakcji niż późniejszy, nawet dalszy zjazd, ale już przy istniejących transakcjach, bo sprzedający w cudzysłowie otrzeźwieli. Z pewnością w pośrednictwo ciężej się wchodzi na samym szczycie rynku hossy, kiedy po prostu trudno jest bardzo zdobyć oferty. Powiedziałem, sprzedający mogą sprzedawać sami, a cóż znaczy pośrednik bez yy, ofert. To samo dotyczy osób związanych z fliperstwem. Trzeba po prostu na zimno reagować, nie wpadać w emocje i albo przeczekiwać okres spadającego rynku, ale też wypatrywać na rynku okazji, bo one zawsze się gdzieś tam prędzej czy później zdarzą. Innej metody nie ma. No, nie będzie to taki rynek jak przez ostatnie dziesięć lat, że nieruchomości tak rwały w górę, że niezależnie co kupiłeś, jak wyremontowałeś, będąc fliperem, to sprzedałeś zyskiem. Tak nie będzie. Ale to jest dokładnie podobne to, co ja powiedziałem dla pośredników o tym, co ktoś powiedział w komentarzu, już wcześniej cytowanym, o deweloperach. Ci, którzy mają środki, chcą budować na zapas, aby mieć ofertę lokali dostępnych od ręki w momencie, gdy zaczną spadać stopy procentowe. Ten model działa.
kupowania na zapas, czy też budowania na zapas, czy też budowania sobie oferty na przyszłe czasy. Należy jednak podchodzić do tego ostrożnie i naprawdę bez gorącej głowy, żeby te oferty nie były zbyt drogie, bo jeżeli masz dzisiaj środki i będziesz budować na zapas, ale okaże się, że za rok budowa będzie kosztowała dwadzieścia procent mniej, to nie wiem, czy warto dzisiaj było wydawać pieniądze. To samo dotyczy flipera, który miesz-, kupuje mieszkanie pod flipa, czy też pośrednika, który właśnie powinien wystrzegać się w tej chwili głównie przyjmowania zbyt drogich ofert. Reasumując, zauważcie, jak bardzo różne są wasze opinie związane z rynkiem nieruchomości. Wskazujecie na rosnące ryzyko pracy z najemcami, wynajmowania mieszkań. Jedni z was obstawiają ogromny spadek kredytów i w ogóle zamrożenie rynku na kilka lat. Inni jeszcze twierdzą tak: ludzie co kupują, kiedy inni się boją, to na tym wychodzą. Rozumiem, że ci kupujący w kryzysie dobrze wychodzą. Pokazała to chociażby pandemia na początku. Domy, samochody do wyboru, do targowania się dość mocno. Po chwili jak wiara ruszyła z kasą, to ceny do góry. I tak, i nie. Ludzie, którzy mądrze inwestują na rynku spadającym, dobrze na tym wychodzą, ale nie wszyscy. To nie potrzeba, niepotrzebna jest tutaj odwaga, tylko potrzebna jest rozwaga i mądrość. Natomiast czy przykład z pandemią jest dobry? Dla mnie jest to dyskusyjne. Pandemia była leczona przez rządy, nie tylko przez polski rząd, nie tylko przez polskie władze, czy też nawet polskich posłów, ale na całym niemal świecie była liczona dosypywaniem pieniędzy na rynek, pustych pieniędzy. To pandemia wywołała inflację. To był pierwszy impuls inflacyjny. Dopiero potem przyszła wojna Ukrai- na Ukrainie i związane z nią zamieszanie, które dało drugi impuls inflacyjny. Pandemia tak naprawdę była sztucznym podbiciem rynku. W Polsce rynek nieruchomości pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku spowalniał. Lekko stygł. Ja nie mówię, że się załamywał, ale lekko stygł i został ożywiony pieniędzmi dosypanymi z tytułu pandemii oraz tym, że obniżono stopy procentowe, że ludziom się opłacało wyjąć każdą gotówkę z szafy, ze skarpety i zainwestować w nieruchomości, czyli spadkiem na przykład oprocentowania. O czym zresztą mówiliśmy w poprzednim naszym filmie, link na dole w opisie. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej o rynku nieruchomości, zapraszam, subskrybujcie ten kanał, piszcie do nas w komentarzach, jakie chcecie tematy i nie zabijcie mnie, jeżeli nie zgadzacie się z tym, co powiedziałem, bo ja staram się tutaj nie zajmować żadnej strony, ani tych pesymistów, ani optymistów, ale chcę pokazać Wam, że mniej więcej połowa ludzi w Polsce to pesymiści, <laughs> a połowa w tej chwili optymiści, patrząc na ich opinię o rynku nieruchomości, a jak będzie, zobaczymy.